Cześć, z tej strony Karcioszek. Dzisiaj pokażę Wam, co będziemy w najbliższym czasie otwierać. Trochę mi się tego nazbierało. No to co by nie ociągać, to tak. Będziemy mieli taki pakiecik z update'a z zeszłego sezonu 2012-2013. Tutaj mamy euro jeszcze. Pakiecik, tu będzie z Casillasem karty. Z Casillasem tylko, tak, z Casillasem taki pakiet właśnie. Z Ozilem, Mesutem i tutaj będzie jeszcze tak luzem. Też będzie ich trochę. Będzie tego. Na kilka razy rozdzielimy. Tak, jeżeli chodzi o Champions League, będzie 2009 i 2010 jeszcze. Tu mam luzem dwie saszetki, ale mam jeszcze album. O, coś takiego. Też do rozpakowania. I tu mamy cztery saszetki. Bo nie mam właśnie albumu jeszcze takiego i sobie kupiłem. Stwierdziłem, że się przyda. Dobra. Tutaj mamy jakiegoś fajnego boksa. World Cup USA 94. Trochę stare. 10 lat ma. Ale tu będzie tak. Takie paczki po 10 kart. A ile jest ich? 30 jest saszetek. Trochę tego jest. Na Max Collection sobie kupiłem. Mieli na wyczerpaniu. Więc nie wiem, czy jeszcze uda Wam się coś trafić z tego. Mam Mega Boostera. Kupiłem sobie z zeszłej edycji z Champions League. To są te mega paki takie. Jest ich 24. Zobaczymy, czy rzeczywiście się tak fajnie w nich trafia te rzeczy. Co ja tu jeszcze mam? Naklejki z tego roku. Mam dwa takie blisterki. Z Biedronki zostało mi 5 blisterów. Nie wiem, jak będę jeszcze w Biedronce, to kupię.
T-Mobile Ekstra Klasy z zeszłego roku mam kilka saszetek dosłownie, ale w domu mam chyba ponad 60, tylko nie przywiozłem sobie. Tu mamy nie wersję update, tylko zwykłą z Champions League z zeszłego roku. Też trochę tych saszetek. Ze Star Warsów mam całego deka, tylko otworzyłem sobie. O, to tu będzie 50 saszetek. To jest ta nowa edycja, czwarta. Jak się nie mylę, no. Tutaj jeszcze jakieś takie sobie wziąłem. Dobrałem na Max Collection. Tu niby są jakieś... Tu Alu Tax i albo jakiś naszyjnik, albo coś jeszcze można tutaj. To taki pięć saszetek sobie wziąłem na przetestowanie. I co mam tu jeszcze? Tam w tle widać. Z Match Attaxu. To jest takie coś jak album, książka, dwie saszetki po 10 kart i dwie karty dodane. Sędzie mamy i limiteta widać Hazarda. No to tyle, co teraz chciałem wam pokazać. Tak więc zapraszam na unboxingi tych rzeczy. Do zobaczenia.